Siema, siema. Witam w odcinku dziewięćdziesiątym pierwszym z Minecrafta. I co, powoli do przodu. Kończymy dzisiaj budowlę mojego pałacu. <clears throat> Dobra. O, jesteśmy. Ja tylko do barana nie podchodzę, bo mi... Znowu idzie, ty. On mi pierdolnie. Dobra. Dużo mamy żelaza, drewno mamy dobrze. Dobra. No i, dobra, idę budować dalej. Muszę zrobić... E, przypaliło się tam w piecu? No dobra, przypaliło się. No to co, będziemy budować. Na robocie. Ten, tego baranowi nie ufam. Bo jest jakiś dziwny sobie. Patrz, jaki dziwny ten baran, what the fuck. Nie, nie, nie ufam mu. O, tu mamy przejścia, powiem wam. O. Dobra. Pada deszcz, kurde, lipa, pogoda, powiem wam. Starczą mi bloki? Czy muszę dalej przepalać? Chyba syknie. Chyba syknie. O kurde, może nie syknie. Dobra, może być taka dziura chyba, albo nie. Dobra, przepalimy bloki, klikamy trzydzieści do przepalania. Słyszałem pająka? Baran, pilnuj mnie. Mogę spać? Nie mogę spać, what the fuck. <gasps> Idź, baran, chodź. Idź. Dobra, przepalimy bloki. Gdzie to się wchodzi? A tu. No i dziura. A w dziura. Ciemno tutaj jest, what the fuck. Do przepalania. My. Ty! Co to było? On tak skoczył, widzieliście to? Ja pierdzielę. Jezu, ten baran. On tak, o, patrz, patrz jego kaskader, to nie... On mi pierdolnie zaraz. <gasps> Kurwa! Idź, baran! Agresywny jakiś. Ty. Uspokój się. Ty. Agresywny ten baran. No daj spać. Nie ma nocy. Co, ja mam iść po drewno? No w nocy jest teraz. Patrzcie, jaka noc jest. Idźmy po drewno. Mogę iść po drewno. Nie no, noc się robi. Ja to walę, no właśnie, noc się robi.
O, no i mogę spać, no i elegancko. Ja lubię pospać, co? No, dobra. To co, widzowie? Ja będę iść, powiem wam tak, po drzewo. Wrócę zobaczyć, jak będę już mieć drzewo i będziemy kończyć budowlę. No to robimy ten. Cięcia. Na, znalazłem ziomka, patrzcie. Siema zombie. O ty. Nie bij mnie.
I widzę jedną z nas, przy której tracę mowę. I wracam, i wracam, i wracam se na chatę.
Kurde.
Zaparzę se herbatę, nie kurwa żadne latte. I puka, i puka, i puka ktoś do drzwi. I widzę panią, co skradła serce. Ona by tak chciała być tu.
Dobra, mamy, powiem wam tak, możemy kończyć dach robić. Kończymy dach. Elegancko. Kurde! Baran, przesuń się. Nie chcę ci dzwonić. Słyszycie, jak on gada? Kurde. Dobra. Dobra, teraz drewno. Damy tym. Już żywego drewna nie mam. Patrzcie, jak on, jak on patrzy się na mnie. Buduje cię, baranie. Ciu. Opa, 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 dobra. A tu damy... Myk, myk. O, jaki piękny dach się zrobił. Kurde, nie wiem, że drewna mi zabraknie. A, mam jeszcze staka, dobra. Staka jeszcze mam. Tu muszę sobie wykopać, czekajcie. Wykopiemy. Ty! Baran! Uspokój się. Kurde. Skaczesz, kurde. Nie dajesz mi żyć. Dobra, jeszcze tutaj. O kurde, sobie pukłem się. Nie, spadnij, baran. A.
Dobra, znaczy tu trzeba zakończyć. I coś będziemy kończyć. <clears throat> Ładną posiadłość mam chyba ładna. <clears throat> Mi się mega podoba moja posiadłość. Baronowi też się podoba. Nie wiem, czy starczy mi drewna, ale chyba... Jeszcze mam na zapas dzień tej kłódy. O, laga dostałem. Okej. Myk, myk. O kurde, lagi mam. Bez tego barana chyba muszę go pokonać. Egzekucję mu zrobić. Dobra. Nie no, starczy drewna. Patrzcie, jak to ładne to jest. Ja pierdzielę. Dobra, kończyliśmy. Ale to jest piękne, kurde. Ja pierdzielę. Skończone. Idę zobaczyć efekt końcowy, co nie? Chodź, baran, chodź. Nie wiem, jak go wziąć. Ja wiem, że niech się żyje. Dobra, idziemy zobaczyć mój pałac z daleka. Jeszcze drewno trochę pokopiemy. Przyda się, bo trochę, trochę... O, emerald, okej. Jest może pojedzenie jakieś, kurde. Dobra, kop ten drewno. Myk, myk. Dobra, pokaż mi. Wow. No to jest piękne, no i tam baran skoczy. Ładne to jest, no ładne. I kolejny mój plan to będzie taka wieża budować, no. No, będzie taka wieża. Mogę to drzewo wyciąć. Fajnie się buduje. No. Tak muszę iść po jedzenie gdzieś dorwać. Dobra. To będę jechał do, do poczty, powiem wam widzowie. Tu woda jest w ogóle, co ty gadasz? Gul, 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 gul. Wow. O, nie ma, tak głupie to jest. To jest głupie. Dobra. Będziemy kończyć odcinek, widzowie. To więc widzimy się jutro. Więc zostawcie tam, tam znak po sobie. Ja czytam komentarze, czytam, czytam. Kurde, <laughs> nie mogę wejść, no nie mogę. A, ciekawe. Muszę jakieś schody budować do tej wieży mojej.
Dobra, hop. O, i już jesteśmy. O, hop. Tutaj taka dziura. Dziura, dziura, dziura. O, jesteśmy. O, no i dobra. Pamiętajcie. Papa, papa widzowie i po.